No i silniczek od E T Z sto pięćdziesiąt jest już skończony. Został w nim wykonany kapitalny remont. Wszystko, co się należało, to zostało zrobione, tak? Włącznie z zapłonem C D I, żeby to wszystko lepiej, sprawniej działało, bo wcześniej był na tradycyjnym platynkowym zapłonie. Tak to wygląda. Silnik jest po szkiełkowaniu. Pokrywa tak samo. To jest jeszcze ten koreczek. Później jak wyreguluję sprzęgło, to go zaślepię. No. Wszystko się kręci. Tak to wygląda. <clears throat> Tu są kable do podpięcia zapłonu C D I. Tutaj mamy schemat, takie same kolory jak tam są kabli, takie są tutaj na schemacie. Tu jest moduł, cewka, regulator napięcia. Zapłon jest już wyregulowany. Po podłączeniu będzie już wszystko działać, nic nie trzeba robić, tylko ure-, <clears throat> no, tylko wyregulować gaźnik i rura. Silnik będzie chodzić jak burza, daję na to gwarancję.